Dobry wieczór. Pozwolę sobie na sekundkę, na kilka minut zakłócić oglądanie Państwa wystawy. Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Domu Kultury na wernisażu wystawy pod nazwą Na starej fotografii. Zanim kilka słów o samej wystawie, chciałbym przywitać kilku gości, którzy z nami są. Witam bardzo serdecznie przewodniczącą Rady Gminy Wyry, panią Joannę Pasierby-Konieczny. Witam radnego powiatu, pana Michała Kopańskiego. Jest z nami także radny z Gostyni, pan Ireneusz Jeleń. Przepraszam, Piotr, przepraszam. I witam bardzo serdecznie także panią dyrektor biblioteki naszej gminnej, panią Joannę Bieniek-Strączek. Biblioteka jest razem z Urzędem Gminy partnerem w tym projekcie. Bardzo nam miło, że razem z biblioteką wspólnie takie dzieło mogliśmy zrealizować. Przede wszystkim witam wszystkie osoby, które w jakikolwiek sposób były, są zaangażowane w powstanie tej wystawy i nasz projekt. Za kilka chwil z ogromną przyjemnością też się przedstawię, ale najpierw może kilka słów o samej wystawie. Od kilku lat jako Dom Kultury staramy się także działać na rzecz lokalnego dziedzictwa kulturowego, promować je i także zachowywać. Między innymi poprzez namawianie Państwa, mieszkańców, by podzielili się z nami swoimi fotografiami, innymi pamiątkami. Na co dzień, jak ktoś przyniesie do nas takie zdjęcia, pocztówki, inne pamiątki, skanujemy je i gdzieś wrzucamy do naszego archiwum, żeby nie zginęły i były zachowane dla potomności. Ale dzięki temu projektowi mogliśmy stworzyć taką wystawę, by pokazać te zdjęcia szerszej publiczności, a także powstała strona internetowa, na której jeszcze więcej zdjęć, bo na razie mamy ich ponad 250, które z oczywistych względów się nie zmieściły na tej wystawie. Można je oglądać. Oczywiście zachęcamy, by ten zbiór się powiększał i Państwo takie stare zdjęcia do nas przynosili.
Ten projekt został dofinansowany ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Etno Polska, edycja 2022. Tak jak powiedziałem, partnerami w tym projekcie jest Urząd Gminy Wery i zaprzyjaźniona z nami po sąsiedzku biblioteka. Ale taka wystawa jak żadna inna nie powstałaby, gdyby nie osoby, które, tak jak powiedziałem, podzieliły się z nami swoimi zbiorami prywatnymi, niejako zaprosiły nas i Państwa do swoich domów. Bo część z tych zdjęć, jak Państwo widzieliście, to są zdjęcia, można powiedzieć, nawet pewnego rodzaju intymne, rodzinne. Myślę, że wielu fotografów, którzy robiły te zdjęcia, nie spodziewali się, że kilkadziesiąt lat później będziemy je oglądać w takiej formie w Domu Kultury. Teraz pozwolę sobie wymienić te wszystkie osoby, które nam podarowały, użyczyły zdjęcia na potrzeby tego projektu. Będzie to lista alfabetycznie, by nikogo nie faworyzować, nie wyróżniać. Wystawa została stworzona ze zbiorów prywatnych osób. Pana Konrada Wojdoła, pani Lidii Borowian-Cyba, pani Danuty Buczek, pana Janusza Ćmiela, pana Pawła Figołuszki, pana Michała Koskrusza, pani Karoliny Kopacz, pani Małgorzaty Krawczyk, pani Anny Myszor, pana Piotra Pienicego, pana Herberta Rzepki, pani Jolanty Sitko, pani Stefanii Sikory, pani Elżbiety Słomki i pani Katarzyny Żmij. Myślę, że można ich nagrodzić brawami. Część zdjęć pochodzi też ze zbiorów biblioteki i Urzędu Gminy, które zostały, biblioteka i urząd też pozyskały te zdjęcia wcześniej, kilka lat temu, gdy była opracowywana monografia chociażby miejscowości Gostyń. Szanowni Państwo, naszym celem było pokazanie życia mieszkańców sprzed kilkudziesięciu, nieraz już prawie 100 lat. Jednak nas nie interesowała taka wielka historia. Chcieliśmy pokazać to życie i odświętne, i takie codzienne z perspektywy rodziny, jednej osoby, grupy sąsiedzkiej. Myślę, że nam się to udało, dlatego też taki dobór tych zdjęć. Wspomniałem o stronie internetowej. Wszystkich, którzy są zaprzyjaźnieni z komputerem, z internetem, zapraszam do odwiedzenia strony www.nastarejfotografii.tkgostyn.pl.
Jeśli Państwo, oglądając tą wystawę, odnaleźli swoich krewnych, sąsiadów lub mają jakieś informacje dotyczące tych zdjęć, może pomyliliśmy się z jakąś datą, z jakąś miejscowością, z konkretnym miejscem, to będziemy wdzięczni za wszelkie uwagi, żeby też tą wystawę dalej rozwijać i być może jakieś nowe, ciekawe elementy, historie uda się dzięki Państwu do tego, co zrobiliśmy już, dodać. Na koniec chciałbym podziękować wszystkim też, którzy byli zaangażowani w proces powstania tej wystawy, za wsparcie merytoryczne. Bardzo serdecznie dziękuję pani Lidii Borowian-Cybie oraz pani Magdalenie Kocimie. Wielkie brawa. Wiele cennych uwag od pań otrzymaliśmy, za co szczególnie jestem wdzięczny. Dziękuję również bardzo serdecznie pani dyrektor biblioteki, pani Annie Bieniek-Strączek, za to, że między innymi podzieliła się z tymi zbiorami, które już biblioteka posiada. Na koniec dziękuję też pracownikom Domu Kultury, którzy byli zaangażowani w ten projekt, szczególnie pani Katarzynie Żmij i panu Januszowi Ćmielowi. Jeszcze raz dziękuję za przybycie. Zachęcam do oglądania, rozmawiania na temat tych zdjęć i przeszłości, historii i tego, co tutaj możemy zobaczyć. Zachęcam, żeby się z nami kontaktować i dzielić się ze swoimi historiami. Dzisiaj też zachęcam oczywiście, żeby skorzystać tutaj z poczęstunku, który przygotowaliśmy. I myślę, że jeżeli ktoś z gości, z Państwa chciałby zabrać głos, to jest to ten moment, kiedy <laughs> można by to uczynić.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Myślę, że w imieniu swoim, a pani wójt również przede wszystkim chciałabym podziękować jeszcze panu dyrektorowi, bo pan dyrektor podziękował wszystkim, ale nie powiedział o sobie skromnie, że to tak naprawdę z inicjatywy pana dyrektora dzisiaj się tutaj możemy spotkać i ta wystawa się odbywa. Szanowni Państwo, ja jako współautorka monografii Gostyni razem z państwem Cybami, panią Lidią, z panem Henkiem spędziliśmy wiele, wiele godzin, poszukując tych fotografii tak naprawdę również dotyczących Gostyni. No i ja nie mogę pani Magdzie Kocimie nie podziękować, bo to tak naprawdę z jej inicjatywy to wszystko się zaczęło, bo to pani Magda jakby pierwsza zainicjowała to zbieranie i ten apel do naszych mieszkańców, żeby te zdjęcia przynosić właśnie do biblioteki i tam skrupulatnie je wszystkie skanowała i archiwizowała. I także pani Magdo, naprawdę wielkie, wielkie dziękuję, bo to naprawdę od pani się zaczęło.
Szanowni Państwo, stare fotografie to jest niesamowita rzecz. Ja uwielbiam takie historie. Gdyby nie te fotografie, to naprawdę wiele cennych chwil z życiów naszych przodków by zaginęło. A dzięki temu, że te fotografie są, przechowały się gdzieś na strychach, gdzieś w domowych szufladach, często przez wiele lat gdzieś leżały zakurzone, ale ktoś je znalazł, nie wyrzucił i przyniósł. I dzięki temu dzisiaj możemy zobaczyć, jak wyglądały urodziny prababki, czy wyglądały pogrzeb w Gostyni, czy wyglądały zabawy naszych dziadków i pradziadków. Także gratuluję, panie dyrektorze, tej wystawy. Myślę, że dobrze, żeby jak najwięcej osób z Wyr, z Gostyni je zobaczyło i bardzo się cieszę, że coś takiego powstało.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, taka informacja, jakby ktoś z Państwa chciał jeszcze raz zobaczyć tę wystawę albo ktoś z domowników, to będzie ona dostępna. Najprawdopodobniej będzie ulokowana za mną tu na scenie i myślę, że przynajmniej przez październik w godzinach otwarcia Domu Kultury można przyjść i jeszcze spokojnie raz jeszcze, czy też z innymi osobami przyjść i tą wystawę zobaczyć. Na koniec zachęcam jeszcze, tutaj jest taki stoliczek, można wziąć na pamiątkę, są cztery takie pocztówki, wybrane cztery zdjęcia, które są też na wystawie. Można je zabrać w dowolnej ilości i mieć na pamiątkę, czy też komuś podarować z bliskich znajomych. Jest także nasza księga taka pamiątkowa, jeżeli ktoś z Państwa miałby ochotę coś po tej wystawie nam zostawić w takiej formie wpisu, to również będziemy bardzo wdzięczni. Ja już nie przedłużam, zapraszam do kontynuowania oglądania i oczywiście tutaj mam nadzieję, że ten poczęstunek w całości zniknie. Dziękuję bardzo.